Bo wszyscy w tej szkole to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy w tej szkole to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Wieczorem, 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 gdy ognisko pali się. Wieczorem, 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 płoną ognie nasze serce. Bo co? Bo wszyscy w tej szkole to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Bo wszyscy w tej szkole to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.
Nie. Brawo. Można nią wykopać dołek, ziemię szybko przekopiemy. Co to takiego? Jeszcze raz, Majuś. Brawo, ślicznie. Dzień dobry, nazywam się Justyna Lewandowska, jestem wychowawczynią klasy drugiej. Uczę też języka polskiego w starszych klasach. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam wszystkie dzieci do naszej szkoły, w której jest wesoło, zabawnie, ale też się uczymy.
Nazywam się Leszek Weber, jestem nauczycielem chemii i języka angielskiego w tej szkole. Z przyjemnością pracuję z klasami siódmymi, a angielskiego uczę także w klasie czwartej. Rozpuszczalność substancji w wodzie, sto siedemdziesiąta siódma strona. Zaraz Wam to będę tłumaczył, ale najpierw zerknijcie i spróbujcie sobie troszeczkę poczytać. Zgoda?
A jak ananas, a jak autobus.
Autobus, to na kartce. Mhm. A. I. Piona. Super. Mam na imię Agata, jestem wychowawcą klasy pierwszej. Uczę dzieci z autyzmem oraz z różnymi niepełnosprawnościami intelektualnymi. Oprócz nauki jest również świetna zabawa, także zapraszamy nowe dzieci.
A Madzia otworzy zeszyt i zapisze temat w zeszycie. Cechy lata. Jakie są cechy?
Lato to pora, w której temperatura powietrza jest najwyższa w ciągu roku. Słońce świeci wysoko na niebie. Do typowych zjawisk atmosferycznych należą burze. Latem możemy także zaobserwować tęczę nad.
Dzień dobry, mam na imię Arleta, jestem wychowawcą klasy terapeutycznej. W mojej klasie są cztery dziewczynki, nastolatki z niepełnosprawnościami w stopniu umiarkowanym i znacznym.
A gdzie jest zamek z piasku? Pokaż, gdzie jest?
Tu.
No, a gdzie jest zamek z piasku? Tu?
Co zabierzesz?
Na plażę. E, wodę.
Dzień dobry, nazywam się Magda i mam trzynaście lat. Jestem całym serduszkiem pozdrawiam moją szkołę.
Dzieci, tak? Tutaj mamy tabelę siedem osób. Taka jedna piłeczka. Ile ma piłek? Siedem, tak? Czyli ile będzie osób? Ładnie. Trzy, trzy, tak? Trzy, cztery, jeden.
Masz cztery, masz jeden.
Mikołaj. Dobra. Ładnie.
To masz inną trójeczkę. Weź na inną.
No. Tu masz. Taki masz wynik.
Tu jest fajnie. Fajną mam klasę, fajną panią i fajne koleżanki i kolegów.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Pawelec, jestem wychowawcą właśnie tej wspaniałej trzeciej klasy. Są u nas dzieci z różnymi niepełnosprawnościami, tak? I zachęcamy serdecznie do przyjścia do naszej szkoły. Jest tu wspaniale, każde dzieci są dla nas ważne, kochane i podchodzimy do każdego indywidualnie. Zapraszamy!
No, zapraszamy. Ja lubię szkołę za to, że to są e, te nauczycielki fajne i, i że fajne są te zabawy. Moi najlepsi koledzy w szkole e, to Kuba, Mikołaj i Kacper i Hubert.
Co to jest mema?
Mama?
Mama. Mama, brawo. Jedziemy na przykład. Co to jest starka?
E, babcia.
Babcia, bardzo ładnie.
I wtedy energia potencjalna też jest równa zero. Nie ma wysokości, nie ma energii potencjalnej. Ale jak ją podniesiemy do góry, to już mamy pewną wysokość. Zapiszemy, że ona jest maksymalna. Skrótem max, tak? I wtedy energia potencjalna też jest maksymalna.
Nazywam się Bożena Weber, uczę w szkole fizyki. Nie uczę tylko w tej szkole, uczę w trzech szkołach. Uczę również w szkole podstawowej numer cztery i w społecznej szkole językowej.
Chłopcy, ortografii uczyć się nie boimy, przy niej dobrze się bawimy, prawda? Jest U, tu jest R Z. Tak?
sto dziewięćdziesiąt trzy.
sto dziewięćdziesiąta trzecia strona, otwieramy. I szybciutko przypominamy sobie, bo to będzie nam potrzebne do naszej e, zabawy tutaj. I Aluś, dla kogo ty?
Na Kubę.
Dobra, to losuj tu. Szybko. Dobrze, brawo.
Eee, w pokoju świeci.
Żarówka.
Bardzo dobrze. Kuba, żarówka. Jakie ma, jakie tu, jakie tu jest trudno, jaka tu jest trudność ortograficzna? Na początku piszemy?
Z kropką zamknięta.
No brawo, rewelacja. Chłopcy, jesteście świetni. Piąteczka? Piąteczka? I Kuba, piąteczka. Zapraszam Was tutaj przed planszę. Chodźcie, chłopcy. Inny wyraz na samo H to będzie?
Wahadło. Ale na samym
Na, rozpoczyna się, tak? Na początku wyrazu jest.
E.
Alan wie na pewno. Możemy się na nim bujać. Już niedługo, już niedługo. Hamak, chłopacy.
A ja jeszcze mogę coś powiedzieć? Halina.
Imię Halina, dobrze. Super. Teraz Mikołaj, proszę bardzo. I?
Książka. Samo, że i on.
Tak jest, książka.
Mam na imię Michalina, uczę tutaj, prowadzę zajęcia z kodowania yy, siódmą klasą, szóstą i piątą, i jeszcze czwartą.
Moja ulubiona lekcja to angielski. A moja to polski. Moja ulubiona to W F.
Pięknie.
Tam gdzie dzika Afryka, tam gdzie płynie rzeka Nil, tam mały krokodyl ze swym ojcem żył. Tam sobie biegali, tam sobie pływali, a my zaśpiewamy tak. Hej!
Aleksandra Jeziorowska, nauczyciel wychowania muzycznego tych oto wspaniałych śpiewaków, którzy co tydzień na kółku, na muzyce śpiewają, tańczą, bawią się właśnie razem z dźwiękiem.
Pyszne, zdrowe kanapeczki.
Jakie kawałki!
Na imię Oski i chodziłem do Szczęśliwej Przystani i chodziłem do ósmej klasy.
Co lubiłeś robić w ósmej klasie?
Napisałem w zeszycie i czytać książki.
Pisać, co jeszcze? Mikołaj, zbieraj piłki!
Robimy masaż leczniczy y, dla dzieci z dysfunkcjami, tak? Y, pracujemy na narządach ruchu, poprawiamy y, elastyczność tkanki, y, usprawniamy cały aparat ruchu, żeby dzieci nam dobrze funkcjonowały.
To, a teraz umożliwiam polecenie przodu. I plecy. O, właśnie w ten sposób. I ręce zamiast się ręce łyżeczkę. Jeszcze czterdzieści cztery sekundy. Przodu. O, plecy proste. O, super, tak.
Jedną z podstawowych terapii w naszej fundacji, w przedszkolu i w szkole jest terapia logopedyczna i neurologopedyczna, ta, która pomaga w wspomaganiu rozwoju mowy i czynnej, i biernej. Tak, dzieci uczą się prawidłowego połykania, oddychania i potem przechodzimy już do próby wymawiania głosek albo poprawy wymawiania głosek i prawidłowej wymowy. To oczywiście minimum tego, co robimy na zajęciach, tak? Są również bajki logopedyczne, jest trening słuchu, opowiadamy różne historyjki obrazkowe. Wszystko zależy od tego, co potrzebuje dziecko i tak, żeby jak najlepiej się rozwijało. Mamy jeszcze w naszej ofercie mikropolaryzację. W naszej ofercie również mamy sprzęt do badania i przetwarzania słuchowego. Jesteśmy w stanie zrobić diagnozę i ewentualnie przy jakichś problemach konsultujemy to z innymi specjalistami i pomagamy dzieciom, a także dorosłym, jeżeli chcą zrobić takie badanie.